Witamy Was na kanale It's Couple Adventure. Z tej strony Paulina i Daniel. Będziemy Wam dzisiaj przedstawiać, co mamy w plecakach. Troszeczkę inne podsumowanie miesiąca.
Tak, ponieważ już wcześniej mówiliśmy o Meksyku w poprzednim podsumowaniu, bo wtedy właśnie po nim podróżowaliśmy głównie, a we wrześniu siedzieliśmy w jednym miejscu, robiąc różne rzeczy, ale w zasadzie odpoczywając głównie, więc pomyśleliśmy, że może warto w końcu powiedzieć o tym, co mamy ze sobą, czego używamy i w zasadzie czego nam brakuje i czego nam nie brakuje, więc o tym nie powiemy.
Tak, zobaczymy, otworzymy przed Wami sekrety naszych plecaków.
<laughs> Ale tak.
No to zaczynamy. O, pierwszą rzeczą, którą jest to nasz słoniak, który został okrzyknięty nazwą słoniakiem po tym, jak był dziobak, nasz worek, i dalej go mamy, ale w tym momencie mamy w nim warzywa, więc go nie pokażemy, jak on wygląda.
Ale pewnie wszyscy, co oglądają, to wiedzą, jak wygląda dziobak.
Tak. W słoniaku mamy zazwyczaj jakieś rzeczy najpotrzebniejsze, jest to większy plecak do jakichś tam przemieszczania się na krótsze dystanse, jakieś krótsze wycieczki, jakieś pieniądze, dokumenty.
To jest nasz plecak podręczny, który zabieramy na przykład na pokład albo zabieramy w autobusie, żeby go wsadzić pod nogi ze wszystkimi ważnymi rzeczami. Wrzesień przesiedzieliśmy w jednym miejscu w Meksyku i dlatego też zamykamy miesiąc kwotą 5039 zł. W Meksyku spędziliśmy 2 miesiące i wydaliśmy 11 346 zł. Najwięcej wyniosło nas jedzenie i transport, który okazał się tutaj dziwnie drogi. Finalnie średni koszt po 2 miesiącach w Meksyku wyniósł nas 210 zł.
Dokładnie, żeby nas nikt nie okradł, więc pamiętajcie, trzeba być przezornym. Buty! Ha, mam jedne buty. To są jedne moje buty, wszystko mam w ogóle pogrupowane w takich oto opakowaniach. No i klapki. Jakby ktoś był ciekawy, tak używam tylko tych dwóch rzeczy. Nie są zbyt czyste, muszę je wyczyścić, no ale...
Co ciekawe, to właśnie tyle par butów człowiek potrzebuje, żeby przetrwać w życiu. Nic więcej nie jest potrzebne.
No nie no, czasami jeżeli chcesz gdzieś wyjść, to mi brakuje jakichś bardziej elegancszych, bo mam jakieś koszule i czasami wyglądam jak taki ćwok, mam wrażenie, ale...
No dobra. To powiedzmy, że 3 pary są wystarczające do życia.
Jak macie temperatury powyżej 25 stopni, to spokojnie możecie chodzić w klapkach. W ogóle bardzo polecam ten zestaw, bo jestem z niego zadowolony.
W zasadzie to ja też mam buty na wierzchu, więc od razu mogę pokazać też.
Ty miałeś jeszcze baleriny. Masz je dalej?
I dalej je mam.
A, no widzisz, to masz trzy pary, ale ich nie używasz w ogóle.
Ja mam 3 pary. Nie, no właśnie to jest problem, bo one są takie, że się trochę rozpadają już, bo są starsze.
Może dzisiaj je założysz.
I cały czas się zastanawiam, czy je wyrzucić, czy nie. No i oprócz tego mam jeszcze klapki.
Co dalej? Tutaj sprzętowo to później porozmawiamy, bo to jest dron, ale nie chcę tego akurat mieszać w kwestię odzieżową. I kolejna taka porcja zapakowana to są skarpetki. W tym momencie dokładna ilość będzie podana w opisie tego filmu oraz na pewno postać na Instagramie. W tym momencie chyba jest to 5 i trochę więcej majtek, ale one są bardzo, bardzo często wymienialne.
Często wymieniane. <laughs>
Akurat to są rzeczy, które no, są używane codziennie, <laughs> przynajmniej powinny być codziennie używane, a nie. W każdym razie nasze rzeczy są używane w obrębie tygodnia. Nie więcej.
Tak się obracamy.
Tak chcemy się wracać.
Plus właśnie te worki. To jest bardzo duże ułatwienie w podróży. My zamówiliśmy swoje na AliExpress za dosłownie jakieś grosze, chyba 10 zł czy coś takiego. I to jest lifesaver. Naprawdę się przydaje. Można sobie wszystko pogrupować. Niczego się nie szuka, nie przegrzebuje, tylko wyjmuje się jeden worek i kategorycznie się po prostu układa.
Tak. Ale do tego potrzebujecie większych plecaków, żeby mieć możliwość po prostu schowania tych rzeczy do właśnie oto plecaku.
Tak.
Pomimo tego, że mój plecak nie jest aż taki duży, on tylko wygląda na duży, ale nie jest aż taki duży, bo tak naprawdę wszystkie te kieszenie można by było zapakować spokojnie do środka.
Co ciekawe, ostatnio przetestowaliśmy, mój plecak mieści się w Daniela plecak, <laughs> więc ze wszystkimi rzeczami.
Ze wszystkimi rzeczami. Bo
Więc to jest ciekawe, bo ostatnio nie mogliśmy zapakować naszych standardowych plecaków jeden w drugi, wór na śmieci i taśma, bo niestety linia lotnicza powiedziała nam, że u nich tak nie można. Więc nie chcąc płacić więcej za drugi bagaż oczywiście, przetestowaliśmy tę opcję i się zmieściło, więc
jest dobrze.
na przyszłość może też tak będziemy robić. Ja ogólnie na górze staram się trzymać też takie w miarę przydatne leki, czyli mam leki, rzeczy. Czyli mam saszetkę z lekami, jakieś takie podstawowe rzeczy, maska na oczy, podstawowe leki, które biorę na co dzień i jakieś inne przeciwbólowe i tak dalej, żeby były szybko dostępne. Mamy też kubek, w którym
On jest z Malezji, już wymieniliśmy go z plastikowego na emalionowy.
tak.
Czy on się przydaje? Nie wiem.
Przydaje się. Przydał nam się wielokrotnie.
Czasami.
W miejscach, gdzie nie było kubków, ale była właśnie gorąca woda. Jak ja byłam chora na przykład. Pamiętasz w górach, jak byliśmy na Bali? To herbatkę i miałem jeszcze ten Theraflu czy jakieś inne, nie pamiętam już.
Ci herbatkę robiłem. <laughs> No. W każdym razie w zależności od tego, w jaką podróż się udajecie, czy to bardziej jest podróż do lasów, czy na hikingi, to też inny tak naprawdę wyposażenie plecaka będziecie mieli. W przypadku, gdy jedziecie od hotelu do hostelu, od hostelu do hotelu, od jakichś różnych, macie generalnie dach nad głową, a nawet jeżeli nie macie, a nie będziecie planować jedzenia albo robienia zwyczajnie gotowania w terenie, no to raczej takich rzeczy jak kuchenka albo takie kubki czasami mogą być zbędne. No, jest to wygoda, jeden kubek myślę, że na pewno warto mieć, ale nic więcej.
Tak.
Kolejna rzecz, kolejny pakiecik. Jest to pakiecik, który zawiera ze sobą rzeczy typu spodnie. Jedne długie spodnie, które ostatnio mam z nimi problem, bo znowu mi się kolejne spodnie, już 4 pary spodni wywaliłem. Takie są realia chodzenia w tych samych rzeczach non-stop, niestety rzeczy się niszczą. I to głównie schema, ja kupowałem takie ten, niestety nie mogę polecić tej firmy, jakoś nie bardzo przepadam.
No, sieciówki niestety się rozpadają.
No i mam zbyt dużo teraz spodenek, bo zostałem obdarowany przez naszą kochaną Klaudię dwoma parami spodenek i teraz cierpię na ich za dużo, nadmiar.
Nadmiar.
Tak, <clears throat> nie wiem czy pokazywać, może jedne spodenki pokażę zwyczajnie. Wszystkie są, jedne są długie, wszystkie, reszta jest krótka, są eleganckie, dwie pary, trzy pary w zasadzie, bo jedne są też lniane i jedne są spodniami do surfingu, które też się idealnie sprawdzają na siłownię, czy na jakieś takie różnego rodzaju baseny, czy <clears throat> ćwiczenia.
Basen. Trochę inaczej mamy spakowane plecaki, więc na pewno te rzeczy będą się mieszać. Ja mam kosmetyki tutaj, te kosmetyki wymieniamy w zasadzie często, bo z Polski zabraliśmy trochę, ale oczywiście jak nam się skończyły, no to musieliśmy sobie wymienić. No i mamy podstawowe rzeczy, co jest ważne. Spray na insekty, komary głównie, bo no mnie na przykład żrą strasznie.
Myślę, że nie będziemy wykładać każdego kosmetyku. Myślę, że napiszesz to w liście ewentualnie.
Nie, nie, tylko takie podstawowe właśnie to, co jest bardzo ważne, czyli dla mnie to na przykład jest bardzo ważne, bo wiadomo, choroby są różne, a i jeśli kupicie sobie taki spray na miejscu, zazwyczaj on działa dużo lepiej niż taki przywieziony z Polski, więc polecam kupować w każdym kraju, bo w każdym, na przykład w Azji inaczej działają te spraye. Jeśli zabierzecie z Azji do Ameryki Południowej, to mogą nie działać tak dobrze jak te kupione w Ameryce Południowej, więc my staramy się to robić na bieżąco. No i to jest jedna rzecz, a druga rzecz oczywiście krem do opalania, bo słońce żaruje tutaj ostro w wielu miejscach, więc krem do opalania to jest coś, co trzeba mieć, bo można się nieźle załatwić.
No jest mocne, jest mocne.
No i podstawowa reszta kosmetyków, które wymienimy w opisie.
Plecak. To jest
To dobrze.
moja pięta achillesowa.
Największa saszeta.
Mam wrażenie, bo ostatnio została zwiększona. Staram się pozbywać tych koszulek, ale no kiepsko idzie. Teraz dostałem dwie nowe koszulki.
Z wolontariatu.
Z wolontariatu dostaliśmy nowe koszulki.
O czym jeszcze nie wiecie, ale będziecie wiedzieli niedługo.
Tak.
Więc dużo tego mam. 4 koszule w tym momencie, chyba ze 3 koszulki, więc mój niestety okres tygodniowy w przypadku koszulek nie ma w ogóle żadnego znaczenia, więc jest ich więcej. No niestety.
To też robi wagę, a waga później jest problemem przy lotach i przy kupowaniu bagażu, bo tak jak się nosi na plecach, to nie jest tak źle.
To jest najcięższe, no.
Ja też mam koszulki i to też jest moja największa paczuszka tutaj, ale ja nie mam aż tylu.
Plus twoje koszulki są 3 razy mniejsze niż moje, więc trochę...
Tak, bo ja mam bardzo dużo takich krótkich właśnie.
Tak, zauważyście, że mój plecak został wypełniony ciuchami i w zasadzie kosmetyków jest tam tyle, co zaraz wam pokażę, bo moja komora w tym momencie się skończyła, komora główna, mam też przegrodę jeszcze komory dolnej, tak sobie podzieliłem. W komorze dolnej, żeby przyspieszyć trochę, kurtka przeciwdeszczowa, która jest dosyć ciekawa, bardzo, tylko jest ciężka w porównaniu do kurtki deszczowej Pauliny. Śpiwór, który został wymieniony na lżejszy, i bluza, która jest jedna, jest bluzą taką polarową, termiczną, z takim fajnym kapturkiem. No i w zasadzie kończymy moją część komory głównej, rzeczy na zimę, które są zapakowane w bardzo przydatną rzecz, czyli
Kompresyjny,
kompresyjną torbę.
tak.
I zwyczajnie jest tutaj kurtka zimowa, czapka, rękawiczki oraz leginsy z wełny merino. Też mam wełnę merino, wiadomo, w tych koszulkach też jedną koszulkę z wełny merino i też są zwyczajne koszulki do sportu. No ale to wszystko w opisie. Dobra, to jest moja komora główna.
Co my jeszcze tutaj mamy? Ja też mam długie spodnie jedne, mam jedne spódnice, spodnie i te, które mam na sobie, więc ja mam akurat tych rzeczy dużo mniej, bo mi więcej nie jest potrzebne. Ręcznik z mikrofibry, dwa kostiumy kąpielowe.
Nie masz mniej rzeczy, bo tobie nikt nie dał. Akurat były <laughs> nierozmiarowe.
Tak, nie dostałam niestety. Były za duże. No, w każdym razie dwa kostiumy kąpielowe i to jest wystarczające. Jeden ręcznik duży z mikrofibry. Ja mam jeszcze taką chustę na plażę. Co mamy dalej? Ja mam jeszcze podręczne kosmetyki typu płyn do soczewek, pasta do zębów. Wszystko mam w dużo mniejszej kosmetyczce, takiej podręcznej, co mogę po prostu złapać i iść do łazienki. Nie muszę tej dużej wyjmować. Majtki, skarpetki i wszystkie inne przydatne rzeczy, o których Daniel już mówił. Dwie sukienki, dlatego właśnie też mam mniej koszulek, mniej spodni, bo po prostu sobie wymieniam. Długa sukienka się przydaje, tak by the way, jeśli jedziecie do Azji, to polecam jakąś jedną długą kieckę albo, bo jest dużo zwiewniej, tam jest mega gorąco, a w wielu miejscach po prostu albo trzeba wypożyczyć coś długiego, bo nie można wchodzić do wielu świątyń ani pałaców i tak dalej w krótkich rzeczach, więc warto mieć coś długiego, zwiewnego. Bluza, Torba na pranie, to też się przydaje, każdy ma swoją torbę na pranie. Śpiwór, kolejną kosmetyczkę z rzeczami do makijażu, kolejną kosmetyczkę. Akurat kosmetyków mam dużo.
No właśnie, może trzeba by było się pozbyć
Ale ja mam na przykład soczewki, już wielu rzeczy się pozbyłam. Krem po opalaniu też mamy.
ode mnie z kosmetyków, które ja mam, ręcznik, jeżeli można to zaliczyć do kosmetyków, płyn do mycia, głowa i ciało, i to jest moja cała kosmetyczka. Dziękuję bardzo. Różnica.
No, wiadomo, ja nadrabiam kosmetykami, Daniel ubraniami.
No niestety.
Mamy jeszcze małą torebkę taką do noszenia podstawowych rzeczy.
No i sprzętem, ale dobrze, zaraz do tego sprzętu dojdziemy. To jest bardzo ważna rzecz, długopis, apteczka, to są moje kosmetyki.
Suszarka.
Tak, bardzo mała suszarka się w zasadzie przydaje.
Podróżna, przydaje się, naprawdę. Mi się przydaje często, jak jesteśmy gdzieś, gdzie jest zimno, muszę wysuszyć włosy, to jest coś, co naprawdę daje radę. No i też mam właśnie kurtkę
Ty patrz, pieniądze znalazłem. Jezu, ile mam tu meksykańskich peso.
i wszystkie zimowe rzeczy.
Uuu, proszę. To by było
I jeszcze jedna ciekawa rzecz, która nam się przydała wielokrotnie, jeżeli gdzieś wyjeżdżacie dalej. Polecam takie coś, to są płatki do prania. I to nam się najbardziej przydało w Azji, gdzie trzeba robić swoje pranie. Zabraliśmy dwa opakowania i jeszcze mamy końcówkę, bo w niektórych po prostu używają swoich detergentów, ale już jedno całe zużyliśmy, została nam 1/3, myślę, że tego drugiego opakowania i to nam się naprawdę przydało. Nie musieliśmy płacić za detergenty w wielu miejscach.
najważniejsza rzecz. Papier toaletowy. Zawsze, zawsze. Mogę podróżować wszędzie, nawet kurczę do, nie wiem, Mongolii, Afryki, nieważne gdzie. Papier toaletowy jest obligatoryjny. Dalej mamy jeszcze, wiadomo, kawy, jakieś herbaty, przyprawy. To niezbyt dużo tego, ale generalnie zawsze się przydaje. Pałeczki, nasze chińskie pałeczki i w zasadzie ja jeszcze mam... O, uwaga, coś tu jeszcze mam. Jakieś kable. Dostałem bandanę jeszcze taką z Meksyku i lornetkę, latarkę, czołówkę w zasadzie z pakietem baterii i pamiętajcie, nie trzymajcie baterii w czołówce, bo może ona się rozładować.
Czołówka.
Już tak mi się zrobiło.
Rozleć. Okulary przeciwsłoneczne i lepiej mieć lepsze, bo moje już się rozpadły 3 razy i jeszcze ich nie skleiłam, więc to jest coś, co się mocno przydaje.
Tak więc to przynajmniej u mnie to wszystko. I teraz jeszcze przejdę do sprzętu Powerbank razy 2, super, polecam Powerbank takiej firmy, nie będę lokował produktu, jeszcze nikt za to nam nie płaci, więc tak wygląda. Jak ktoś będzie chciał wiedzieć, jaki to jest powerbank, to jest 20 tysięcy, jest super, naprawdę mega.
Jest lekki, mały, no nie jest super lekki, wiadomo, ale jest dużo lżejszy niż te z innych firm i szybko ładuje, jest naprawdę spoko, sprawdza się u nas.
I szybko ładuje. Ze sprzętu jeszcze mamy mikroporty, które używamy no teraz, więc to jest od nich opakowanie. Mamy drona, to jest opakowanie na dron Mini Pro 3.
Nagrywamy wszystko iPhone'em, no i Steadicamem, gimbalem. No i laptop do w zasadzie montażu filmów i wszystkiego innego. I to jest wszystko moje.
Tak, ja mam jeszcze zeszyt, w którym się uczę hiszpańskiego i tak naprawdę to jest tyle. Nic nam więcej nie jest potrzebne do podróżowania.
Tak jak na to patrzę, to trochę tego jest.
Trochę tego jest, ale też nie jest, myślę, że aż tak źle, bo widziałam filmiki w internecie, gdzie ludzie zabierali po 10 kostiumów kąpielowych. Naprawdę nie jest to niezbędne, <laughs> więc nie trzeba. Myślę, że każdy będzie w stanie przeżyć z taką ilością rzeczy. Na pewno można by było jeszcze z mniejszą, ale
Tak, można było na pewno ubrania trochę zmniejszyć, bo czasami czuję, że mam za dużo. Ale one się szybko zużywają, więc prędzej czy później po miesiącu, po dwóch, czasami trzech, w zależności jak co robicie, jak bardzo aktywnie i jak często nie zmieniacie ubrań.
tak.
<laughs> I w zasadzie jakości, nie?
Nie, myślę, że to dużo zależy od też twojego komfortu, nie? Bardziej komfortu takiego, bo też można sobie coś tam czasami pozmieniać, plus no ja mam więcej kosmetyków, bo po prostu ich używam i to jest coś, z czym nie czułabym się komfortowo, jakbym tego nie miała, po prostu. Więc każdy ma inny poziom komfortu i
Pamiętajcie też, to nie jest podróż na 2-3 miesiące, to jest podróż na rok, której musicie żyć, więc troszeczkę rzeczy są.
tak. A jak nie ma pewnych rzeczy, to jest też czasami ciężko, więc na pewno mieć odrobinkę więcej, też bez przesady, bo niektórzy zabierają masę rzeczy, a to też czasami no trzeba coś poświęcić. <laughs>
Co chciałabyś powiedzieć, porozmawiać o Meksyku w ogóle? Może ja się oprę już o tą ścianę, bo ledwo.
Niewygodnie, no. Ogólnie fajnie było w końcu posiedzieć w jednym miejscu dłużej i myślę, że wybraliśmy naprawdę spoko miejsce, bo poznaliśmy masę nowych osób, było woda, było ciepło, można było się pokąpać, zrobiliśmy kurs nurkowy i to był naprawdę fajny czas taki spędzony.
Musimy zrobić kurs nurkowy, było super. No. Też mi się podobało. Dobra, to by było generalnie na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzu, chętnie odpowiemy. Zajrzyjcie do naszej listy, co byście zabrali inaczej, co by według Was jest niepotrzebne, a co jest w ogóle super pomysłem, czy w ogóle Wam pomogliśmy spakować na taką wyprawę. Jeżeli chcecie, to może dajcie znać w komentarzu, jaki odcinek byście chcieli zobaczyć z takich serii bardziej organizacyjnych. Nie wiem, może jak planujemy jakieś podróże, w jaki sposób podróżujemy, jak do tego podchodzimy.
Kończymy.
Dzięki, że byliście z nami.